Superliga od września w Lublinie.
Nowy sezon, nowe rozdanie.
Cel pozostaje ten sam.
Mistrz może być tylko jeden.
M K S Selgros.
W tym roku jubileusz.
Gramy o dwudzieste złoto.
O zwycięstwo dla Lublina.
Z waszym dopingiem wygramy każdy mecz.
Liczy się tylko mistrzostwo.
Nie ma innej opcji.
Tworzymy razem historię. Bądź jej częścią.
Bo mistrzem się jest, a nie bywa.
Bądźcie z nami, kibicujcie nam, wspierajcie nas.
Walczymy.
Dla Lublina.
Nie ma innej opcji niż mistrzostwo. Jedziemy!
Mistrz, mistrz, M K S!
Widzimy się już siedemnastego września na Globusie.
I ty musisz być z nami.
Dobra, co mam mówić?
Mogę coś zaśpiewać.
Mistrz może... Bla, bla, bla.
Pararararam. Byłaś serca biciem. Byłaś serca biciem.